Nazywam się Wioleta Zysk i dzisiaj wspólnie przygotujemy pyszne ciasto z jabłkami i z orzechami. Składniki do tego przepisu to 4 jaja, 1 szklanka cukru, pół szklanki oleju, 1 szklanka orzechów drobno posiekanych, 2 szklanki mąki mix C szara, 3 jabłka oraz łyżeczka sody i 3 łyżki kakao. I następnie mieszamy składniki. Wsypujemy 2 szklanki mąki, 1 szklankę orzechów i 3 jabłka. Następnie dodajemy łyżeczkę sody i 3 łyżeczki kakao. Mogą być takie bardziej czubate. Oczywiście bezglutenowego. To odstawiamy na chwilę i miksujemy jajka z cukrem. Na końcu zostawiamy olej, dopiero na samym końcu dodamy ten olej. Czyli 4 jajka. Mieszamy z cukrem. Zawsze starajcie się wybijać te jajka na jakąś miseczkę, żeby sprawdzać, czy one są świeże. I miksujemy je z cukrem na puszystą masę. I ta masa musi być bardzo puszysta. Zobaczcie. I przelewamy to do naszych jabłek, mąki, sody i kakao. Czyli masę przelewamy do wcześniej zmieszanych składników, wrzuconych do miski i mieszamy wszystko razem.
Ja mieszam łopatką. Trochę to potrwa, zanim te wszystkie składniki się połączą. Prawie już się wymieszały te składniki moje. O. I dodajemy olej, pół szklanki i wszystko mieszamy. Trzeba będzie trochę się namęczyć, żeby to wszystko wymieszać, ale dacie radę, wierzę w Was. Ja swoją blaszkę wyłożyłam od spodu papierem do pieczenia. Wstawiamy do rozgrzanego piekarnika do 180 stopni i pieczemy około godzinę. Moje ciasto już jest gotowe. Możecie sobie zrobić dowolną polewę na wierzch. Wygląda tak. Ale zobaczmy, co jest w środku. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu.